Płonący Legion to przerażająca armia demonów w uniwersum Warcrafta. Ci stworzeni przez upadłego tytana Sargerasa mają tylko jeden cel, jakim jest zniszczenie całego życia w kosmosie, które Sargeras uznał za skażone i chaotyczne. I tak, sam Legion generalnie składa się z tysięcy demonów, takich jak piekielne ogary, Eredarowie, piekielni lordowie i inne istoty pochodzące z wymiaru Twisting Nether. Ich główną bronią jest magia piekielna, nazywana również energią Fel, która jest niezwykle potężną, ale też bardzo destrukcyjną siłą. I tak, to co ważne, to sam Płonący Legion próbował wielokrotnie podbić Azeroth, czyli planetę, na której dzieją się główne wydarzenia z gier Warcrafta, wywołując m.in. wojnę starożytnych, inwazję orków z Draenoru, a także trzecią wojnę, w której brała udział plaga nieumarłych. No i cóż, choć w dodatku Legion bohaterom Azeroth ostatecznie udało się pokonać Sargerasa, tak zagrożenie ze strony demonów nigdy nie zniknęło całkowicie, ponieważ energia Fel zawsze kusi co nowszych czarnoksiężników.